Miałeś kiedyś problem z klawiaturą lub potrzebowałeś innego sposobu na wpisywanie tekstu? W Windows 11 jest ukryta funkcja, która może Ci w tym pomóc. Dziś pokażę Ci, jak ją uruchomić na różne sposoby. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Tak jak wspomniałem na początku, możesz uruchomić tę funkcję na kilka sposobów. Od prostych skrótów po ukryte opcje systemowe. Oczywiście to nie jest żadna magiczna sztuczka, ale zawsze możesz dowiedzieć się czegoś nowego. W takim razie zaczynajmy. Skrót klawiszowy. To chyba najszybszy sposób. Wystarczy wcisnąć ten skrót i klawiatura ekranowa pojawi się od razu. Jest to idealne rozwiązanie, gdy klawiatura fizyczna działa, ale wolisz używać wirtualnej. Na swojej klawiaturze wciśnij klawisze Windows plus Ctrl plus O. I klawiatura ekranowa uruchamia się od razu. Sposób numer 2. Menu Start. Jeśli nie posiadasz skrótu klawiszowego, możesz po prostu wyszukać klawiatura ekranowa w menu Start i uruchomić. Kliknij menu Start i wpisz klawiatura ekranowa. Mamy ją tutaj. Kliknij w to i voilà! Trzeci sposób: ustawienia systemowe. Ta z kolei metoda jest dobra dla osób, które często korzystają z klawiatury ekranowej. Można to ustawić, aby zawsze się uruchamiała przy starcie systemu. Kliknij Start, następnie wybierz ustawienia. Z lewej strony wybierz sekcję ułatwienia dostępu. Zjedź tutaj niżej i kliknij w sekcję klawiatura. I w tym miejscu właśnie masz klawiaturę ekranową. Musisz aktywować tą funkcję, a Twoja klawiatura uruchomi się natychmiastowo. Numer 4 to stary, poczciwy panel sterowania. Pomimo że jest stary, to nadal oferuje dostęp do wielu funkcji Windows, a w tym właśnie do klawiatury ekranowej, więc dlaczego z niego nie skorzystać? Kliknij Start i wpisz panel sterowania. Wybierz to. Przejdź do ułatwienia dostępu. W zależności oczywiście jaki masz tutaj ustawiony widok. Jeśli masz po małych ikonach, tak jak u mnie, to odnajdź Centrum Ułatwień Dostępu. I teraz wystarczy, że klikniesz Uruchom klawiaturę ekranową.
Uruchom klawiaturę ekranową.
I gotowe. Numer 5 na naszej liście. Jeśli na przykład wolisz szybkie metody, to polecenie OSK, czyli On Screen Keyboard w oknie uruchamiania to świetne rozwiązanie. Wciśnij na swojej klawiaturze klawisze Windows plus R i wpisz po prostu OSK. Wciśnij Enter lub kliknij OK. I oczywiście klawiatura ekranowa uruchomi się natychmiast. Numer 6. Wiersz polecenia. Jeśli jesteś bardziej zaawansowanym użytkownikiem i często korzystasz na przykład z konsoli wiersza polecenia, to jest to dobra opcja na uruchomienie również klawiatury ekranowej. Kliknij Start i wpisz CMD. Uruchom swój wiersz polecenia i jak zapewne się domyślasz, w konsoli wpisz po prostu OSK.
Wciśnij Enter. No i proszę bardzo, klawiatura ekranowa uruchomiona. Jak już jesteśmy w konsolach, no to podobnie jak w konsoli wiersza polecenia, również możesz to uruchomić w konsoli PowerShell. Być może właśnie pracujesz w tym środowisku, no to może być zwyczajnie wygodniejszy sposób dla Ciebie. Kliknij Start i wpisz PowerShell. Kliknij tu. A teraz wpisz takie polecenie. I klawiatura ekranowa oczywiście uruchomiła się. Numer 8 to ekran logowania. Jest to bardzo przydatna opcja, jeśli masz problem na przykład z klawiaturą fizyczną i nie możesz się zalogować. A więc w momencie, kiedy nie jesteś jeszcze zalogowany, kliknij w ikonkę ułatwienia dostępu i tutaj w tym miejscu znajdziesz swoją klawiaturę ekranową. Jak widzisz, jest ona wyłączona, przesuń suwak w bok i teraz możesz spokojnie się zalogować za pomocą tej klawiatury. Numer 9. Eksplorator plików. Jeśli inne metody zawiodą, pamiętaj, że zawsze możesz ręcznie znaleźć i uruchomić plik odpowiedzialny za klawiaturę ekranową. A gdzie on się znajduje? Otwórz swój eksplorator plików, przejdź na dysk C, następnie Windows, następnie odszukaj folder System32 i w tym katalogu musisz znaleźć już tylko docelowy plik o nazwie osk.exe. Żeby nie przewijać i szukać w nieskończoność, bo jak widzisz, jest tutaj ponad 4,5 tysiąca elementów, to na górze w tym miejscu w pasku narzędzi znajduje się wyszukiwarka, w której możesz wpisać nazwę tego pliku. Od razu ten plik się odnalazł, wystarczy, że klikniesz go dwa razy i masz uruchomioną klawiaturę. Numer 10, być może ta metoda troszkę jest dla bardziej zaawansowanych, to jest rejestr systemowy. Po tej zmianie klawiatura ekranowa będzie uruchamiana automatycznie przy ekranie logowania. Wciśnij na swojej klawiaturze Windows plus R i wpisz regedit. Wciśnij Enter lub kliknij OK. Jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, oczywiście kliknij tak. Teraz w rejestrze przejdź do takiego klucza. Następnie po prawej stronie okna znajdź taką wartość Show Tablet Keyboard. Jak widzisz, to będzie ta wartość. Kliknij ją dwa razy i w danych wartości wpisz zamiast domyślnego zera jedyneczkę, tak aby aktywować tą funkcję. Kliknij OK i od teraz przy ekranie logowania automatycznie będzie uruchomiona Twoja klawiatura ekranowa. Jeśli nie masz tej wartości Show Tablet Keyboard, to po prostu ją utwórz. Kliknij prawym przyciskiem myszy, wybierz nowy, następnie wybierz wartość DWORD 32-bitową, no i w nazwie po prostu wpisz Show Tablet Keyboard. Ja oczywiście drugi raz jej nie będę tworzył, bo jak widzisz, ona już jest. Po prostu wtedy tylko ustaw w danych wartości na jedynkę i na tym będzie koniec.
Numer 11. Harmonogram zadań. Możesz ustawić uruchamianie klawiatury ekranowej, np. po starcie systemu lub w określonych warunkach. Aby to zrobić, przejdź do harmonogramu zadań, kliknij w Start i wpisz harmonogram zadań. Kliknij tu. Następnie po prawej stronie tutaj w akcjach wybierz Utwórz nowe zadanie, przejdź do zakładki Akcje, wybierz Nowa i tutaj masz podać ścieżkę do programu, czyli taką ścieżkę, którą niedawno odwiedzaliśmy bezpośrednio w katalogach systemowych. Możesz oczywiście ją wpisać ręcznie lub wybrać w tym miejscu z opcji Przeglądaj, czyli Windows System 32 i odszukać tutaj OSK. Wybierz to, kliknij Otwórz, ścieżka została załadowana, kliknij OK, jeszcze raz OK. Tutaj musisz wpisać nazwę, niech to będzie klawiatura ekranowa. I tutaj poniżej masz opcję zabezpieczeń, czyli przy uruchamianiu zadania użyj następującego konta użytkownika. Masz dwie opcje do wyboru: uruchom tylko wtedy, gdy użytkownik jest zalogowany lub uruchom niezależnie od tego, czy użytkownik jest zalogowany. Wybierz to według swoich preferencji, kliknij OK i takie zadanie zostało utworzone. Ostatnia metoda na dziś, no i chyba najprostsza, to tworzenie własnego skrótu. Kliknij prawym przyciskiem myszy, wybierz nowy, następnie skrót i w lokalizacji elementu oczywiście wpisz ścieżkę dostępu tam, gdzie znajduje się klawiatura ekranowa, czyli to będzie właśnie taka ścieżka. Następnie kliknij dalej, nazwij swój skrót i teraz po prostu kliknij zakończ, aby utworzyć ten skrót. Skrót, jak widzisz, jest utworzony, wystarczy, że klikniesz na niego dwa razy. No i oczywiście nie mogło być inaczej, twoja klawiatura ekranowa uruchomi się bez problemu. Jakby tego było mało, ten skrót oczywiście możesz przyciągnąć na pasek zadań, a wtedy wystarczy, że klikniesz na to raz i masz jeszcze szybszy dostęp do swojej klawiatury. Przypominam, że podsumowanie tego odcinka ze wszystkimi dostępnymi metodami na uruchomienie klawiatury ekranowej jest do pobrania w bezpłatnym PDF-ie. Link znajduje się w opisie tego filmu. Możesz to sobie wydrukować, jeśli masz ochotę, podzielić się z innymi lub udostępnić tak jak chcesz. To już kompletne rozwinięcie każdego sposobu z mojej strony. Przyznaj się, czy znałeś te wszystkie sposoby? Od teraz już będziesz wiedzieć, jak włączyć klawiaturę ekranową w każdej sytuacji. A tak naprawdę nigdy nie wiesz, kiedy może Ci się to przydać, bo zazwyczaj zdarzy się to w najmniej oczekiwanym momencie. Daj znać w komentarzu, który sposób najbardziej Ci się przydał. Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć!